Cześć! Wracamy do cyklu Minutowy Mastermind na podstawie książki CałaNaprzód. Jesteśmy w rozdziale 4. Tytuł tego rozdziału: Wykreuj swoją spuściznę. A będąc na stronie 85 wybrałem dla Ciebie jeden krótki fragment. Tom wierzył całym sercem w życiową równowagę. I to jest coś, na co ja zwróciłem swoją uwagę. Życiowa równowaga. Zachęcam Cię od dłuższego czasu, bo jesteśmy dzisiaj w odcinku 39, do napisania planu życia, do zerknięcia w swoje życie, zatrzymania się, refleksji i napisania planu życia, w którym będziesz miała kilka, może kilkanaście obszarów życiowych, nie jeden, w którym często w biznesie jest praca, brak czasu dla rodziny, ale 8, 10, 12 obszarów bardzo ważnych, jak zdrowie, finanse, rodzina, wartości i inne rzeczy. Wspaniałego dnia.